Cześć, spróbujmy rozwiązać zadanie Hashi, czyli mosty z szóstego Pucharu Polski w rozwiązywaniu łamigłówek z grudnia 2009. Szybko przypominając zasady, mamy tutaj zaznaczone wyspy. Wyspy musimy połączyć mostami tak, żeby z każdej wyspy dało się przejść do każdej innej. Oraz jedną z głównych rzeczy jest to, że z każdej wyspy mogą wychodzić maksymalnie dwa mosty. Mosty oczywiście nie mogą się przecinać i one idą albo pionowo, albo poziomo. Więc spróbujmy sobie rozwiązać. No to tak. Z głównych rzeczy, to na co lubię patrzeć, wyspy, które mają cyfrę 3. Bo jeżeli one mają dwóch sąsiadów, no to na pewno przynajmniej po jednym moście musi iść do każdego z nich. Teraz jak patrzę tutaj na tą dwójkę, to ona tu ma maksymalnie 1, a tu ma maksymalnie 2. Czyli nawet jeżeli tu by poszło, to przynajmniej jeden pójdzie w prawo. Czyli tu mamy trochę analogiczną sytuację. Z kolejnej rzeczy, ta jedynka, ona musi iść w lewo, bo jeżeli pójdzie w dół, no to niestety zamkną nam się te mosty, a ze wszystkich musimy przejść do wszystkich innych. Czyli to sobie zamykamy. Ta dwójka, tu mamy analogiczną sytuację jak wcześniej. Teraz z tej dwójki to, co widzimy, to że tu są jedynki. Teraz załóżmy, że z tej dwójki nie idziemy do trójki. Czyli te jedynki, czy idziemy do tych dwóch jedynek? No i oczywiście mamy koniec, bo zamyka nam się, te trzy wyspy nam się zamykają. Zobaczmy, czy to nam jakoś afektuje. Z tej dwójki ciężko tu coś wymyśleć, z tej jedynki też nie za bardzo, ale ta czwórka. Jeżeli ta czwórka ma trzech sąsiadów, z czego dwóch to są dwie dwójki, no to przynajmniej jeden musi pójść tutaj. I to idzie tutaj z tego powodu, że jeżeli by tu nic nie szło, to zamkniemy tą czwórkę razem z tymi dwójkami. No i teraz z tej jedynki została nam praktycznie tylko tutaj możliwość. Teraz ta trójka, zostały nam dwa mosty, czyli przynajmniej jeden musi pójść tutaj. Z tej trójki wiemy, że przynajmniej jeden też musi pójść tutaj, bo tu mamy dwie jedynki, czyli maksymalnie dwa mosty mogą iść tutaj, no a już wiemy, że muszą iść trzy. Czyli z tej trójki teraz została nam tylko jedna możliwość. Dobra. Co teraz tutaj takiego widać? Jak patrzymy sobie na tą dwójkę, nie mogą iść dwa w lewo, musi iść przynajmniej jeden do góry. Co jeszcze tu takiego ładnego widać? Tu mamy czwórki, jedynka gdzieś pójdzie, dwójka to jeszcze nie wiemy. Ta dwójka też jeszcze nie wiemy, tu jest dużo trójek.
W lewo lub w dół. Dobra, teraz szukamy miejsca, gdzie byśmy mogli się zaczepić. Jedno z takich miejsc to w sumie patrzymy na tą dwójkę, no bo ona ma tylko jedną możliwość i to jest ta czwórka. Teraz ta czwórka ma dwóch sąsiadów, ale tu jest maksymalnie jeden, a tu mogą być oczywiście dwa, czyli nawet jeżeli tu byśmy poszli, to tu tak czy siak musi być przynajmniej jeden most. No i dobrze, reszty jeszcze nie wiemy, bo nie wiemy do końca jak to dalej nam się rozwinie. Z tej jedynki to mamy tu, z tej dwójki no możemy iść tutaj. Z tej trójki. Jedna z rzeczy, jaką widzę, to jest, patrzę na te dwie wyspy, bo to jest tak, trójka ma sąsiadów tylko jedynki, no i tą czwórkę. No i czwórka tutaj ma dwie dwójki. Więc teraz wiemy, że te dwie wyspy są częścią całości, prawda? Czyli stąd musimy być w stanie przejść gdzieś indziej. Nie przejdziemy od trójki, tylko musimy przejść od czwórki. No i jak możemy przejść od czwórki? Tylko idąc do dwójek, prawda? I teraz, jeżeli byśmy nie mieli połączenia z jakąkolwiek z dwójek, prawda? Czyli przykładowo tu by nie było, byśmy zablokowali sobie to połączenie. No i mamy problem. Czyli wiemy, że musi być połączenie do każdej z dwójek. Nie wiemy, czy jakaś jest zablokowana w całości, ale do której z nich, ale wiemy, że musi być to połączenie. No i to nam to trochę rozwiązuje rzeczy, bo z automatu ta dwójka, wiemy podobnie, że przynajmniej jeden musi być tutaj, ta dwójka już nie ma żadnych sąsiadów, czyli zostaje nam tylko to. Tutaj nie wiemy, czy to jest w kierunku takim, że tu jest dwójka i tędy uciekamy, czy tu jest dwójka i uciekamy akurat tędy. Tego jeszcze nie wiemy, ale to trochę nam tu ogólnie pomaga. Dobra, pomyślmy co dalej. Myślę rzeczy, jakie tutaj widzę. Patrzę na to połączenie i analogicznie próbuję dojść do sprzeczności, czyli do znalezienia tego, czy musi być jakieś połączenie. Jeżeli by nie było połączenia do trójki, to znaczy, że żeby to uciekło, prawda, to przykładowo mamy jedną tu i drugą tu. I tędy uciekamy. No ale to musimy skończyć, więc wtedy byśmy musieli zamknąć to, no i oczywiście mamy problem. Jeżeli byśmy spróbowali w jakiś inny sposób, że tutaj jest 2 i uciekamy tędy, no to też jest problem, no bo to jest zablokowane, to jest zablokowane, wszystkie z tych są zablokowane. Czyli musi być połączenie na pewno tu. Skoro tu musi być połączenie, no to to połączenie musi istnieć i to połączenie musi istnieć.
Tu jeszcze nie wiemy, czy to pójdzie w dół, czy nie. Tutaj wiemy, że to gdzieś w którymś kierunku pójdzie. Wiemy jedno. Ten obszar też jest zablokowany. On musi jakoś uciec. W prawo tędy nie ucieknie. On może uciec tylko w dół. Czyli to musi być zrobione w ten sposób. I teraz ta dwójka, jedyny sąsiad tutaj, ta dwójka, jedyny sąsiad tutaj, czyli z automatu lecimy już trochę dalej. Skoro to było tak, to trójka to idzie tu i jesteśmy już tutaj w trójce. Dobra. Szukamy dalej. Dwa nie mogą iść pomiędzy tymi, no bo się blokuje, czyli wiemy, że przynajmniej jeden musi iść tutaj. Dwa nie mogą iść tu, no bo oczywiście mamy zablokowane, mamy problem, czyli przynajmniej jeden idzie tu, czyli z automatu to wygląda nam już tak. Skoro to jest piątka i ma trzech sąsiadów, to w każdym kierunku musi być. I już coraz lepiej nam to wygląda, bo dwójki, tu na razie zaznaczamy takie pewne rzeczy. Trójka z dwoma sąsiadami. Tu jest dwójka, skoro ta trójka nie może iść do jedynki, bo się zablokuje. Dobrze. Ta trójka, jeżeli pójdzie dwa tu, jest problem. Tu może iść maksymalnie jeden, czyli praktycznie to jest jedyna możliwość. No i teraz ta dwójka idzie sobie gdzieś dalej. Tu mamy trójkę z dwoma sąsiadami, analogiczna sytuacja jak wcześniej. Czy jeszcze coś takiego dużego widać? Tutaj mamy trójki, ta dwójka może iść praktycznie w każdym kierunku. Ta dwójka nie ma innego sąsiada. Tu jest zablokowane, czyli nie może iść w górę, musi iść w prawo. Super, czyli teraz ta jedynka idzie tutaj. Ja teraz rozwiązuję tylko takie pewne case'y. Ta jedynka nie ma innego sąsiada, więc idziemy tu, czyli trójka musi uciec tu. Rozwiążmy sobie teraz szybko górę. Ta trójka. Dwa nie mogą iść tu, ani tu, musi iść w ten oto sposób, czyli z tej dwójki idziemy tu, z tej trójki idziemy tutaj. Czyli tu jest podwójne, ta trójka też jest rozwiązana, idziemy tu, dwójka jest rozwiązana. Dobra.
Ta dwójka nie ma innych sąsiadów, czyli te dwie są rozwiązane. Skoro piątka ma trzech sąsiadów i jeden jest już zaznaczony jako jeden, no to musimy dokończyć pozostałych, czyli te czwórki są zrobione. Ta trójka został jeden sąsiad, czyli tutaj ta trójka też jedna wyspa sąsiadująca. Tutaj został jeden. No i super. I mamy tutaj kolejne zrobione. Ta jedynka wygląda mi na to, jakby ona miała tylko jedno miejsce. I to było to miejsce. Czyli ta trójka zostaje tutaj, to jest zrobione. Ta czwórka jest zrobiona. Tu dalej jeszcze nie wiemy, czy tu pójdzie jeden tu, czy jeden tu. Więc to na razie sobie zostawiamy do rozważań. Teraz tak, tu widziałem wcześniej dwójkę, to możemy załatwić, to możemy załatwić. Czyli teraz stąd muszą iść dwa, nie wiemy jeszcze w jakim do końca kierunku to pójdzie. Tu jest czwórka. Czy stąd będzie musiało na pewno uciec? To tutaj też, ok, czyli wygląda mi na to, tu jest jeden koniec naszego zbioru wysp. Tu mamy oczywiście ten drugi i mamy te pomniejsze. Pomyślmy, jak możemy te pomniejsze ze sobą wszystkie połączyć. <laughs> To, tak. Ta dwójka, no nie może iść dwa w dół, może iść jeden, ale to pewności tutaj też może iść tutaj też dwa w lewo. A, ta dwójka ma jednego sąsiada. Znaczy dostępnego, bo trójka została rozwiązana, czyli to jest załatwione, czyli teraz trójkę, żeby skończyć, musimy zrobić tak, czyli z tej dwójki nie mogą iść dwa w górę, musi iść przynajmniej jeden tutaj. Czyli to jest zrobione i to w takim razie będzie wyglądać w ten sposób. Tu mamy te trójki i te trójki muszą się, ta trójka musi zostać skończona. To jest jedyna możliwość, więc tak, więc teraz z tej dwójki uciekamy dalej. No i doszliśmy do czwórki. Tu jest jedyna możliwość w prawo, jesteśmy przy dwójce. Tu ta dwójka ma tylko taką możliwość, teraz ta dwójka. Jedyna możliwość taka, ta dwójka, jedyna możliwość taka. Uciekamy piątką. Dobra, ta dwójka, jedyna możliwość taka. Nie mogą iść dwa w górę, musi iść przynajmniej jeden w lewo, bo byśmy skończyli. Czyli idzie tak, czyli teraz została nam jedyna możliwość taka.
Teraz to wszystko praktycznie musimy ze sobą połączyć, czyli ten z tym i z tym. No to to jest załatwione, to jest załatwione. I tak oto mamy zrobione całe hashi z Pucharu Polski w rozwiązywaniu łamigłówek. Dzięki bardzo.